Dawaj, Kijana jedzie na pole śniegu.
Auto mi zgasło.
O, dawaj spierdolimy, bo facet drze się. Facet się drze.
Spierdalamy tam.
Facet się drze, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Facet się drze. Facet się drze. <laughs> Wszyscy się drą. Niemiec się drze. <laughs> Mówi z mojej działki. <laughs> Idziemy do Rewe. Niestety w maskach. W Polsce się chodzi bez maski. A tutaj wszyscy w maskach i wszyscy zakeczupowani.
Wszyscy. Oprócz nas.
Jesteśmy w Multicenter, Rewe Center, w masce, Deutschland, to nie Polska. Co?
Jakbyś miał taki telefon, byś codziennie nagrywał.
Trzeba kupić.
Właśnie zmierzamy coś kupić do jedzenia. Lecimy sushi zobaczyć, bo tu gdzieś sushi kurwa jest do zjedzenia zajebiste. Co, sushi jemy? Tutaj eleganckie sushi.
Oni dopiero robią, nie? Uuu.
Mamy tutaj sałateczki zajebiste.
Śniadanko.
Za 10 kurwa euro. Śniadaneczko eleganckie. No i lecimy dalej. No i dobra.
Masz kluczyki. Ogólnie jest misja. Zobaczyliśmy na ulicy, że jest fajne terrarium, a Kijana ma... Co ty masz?
Ja mam jaszczurki.
Jaszczurki dwie, ale on jest z***bany kartonami z tyłu. Trzeba gdzieś te kartony zutylizować. Jak zutylizujemy te kartony, to trzeba wrócić po te terrarium i będziesz miał, nie? Wystawki niemieckie. Wszystko wystawiają. Ogólnie trzeba się przyjechać na wystawki i nagrać vloga, co?
Gdzieś tutaj pojadę.
He?
No i weźmiemy ten. Zobaczymy mniej więcej, jaką wielkością on się obsługuje.
Nie no, kartony wyjeb... to ten.
Tak, ale jak będzie za mały, to nie wezmę go.
Jak za małe?
Jak będzie ten terrarium za mały. Nie będzie potrzebne, jak ja mam większy.
No to kupisz sobie rybki. <laughs> Stary, lepiej wziąć niż nie wziąć. Zawsze możesz wywalić, wiesz gdzie, prosto cały czas.
Czekaj, to się tutaj jedzie, tak?
Prosto cały czas i tam za tunelem zrobimy Ordnung.
Kurwa, zajebałem.
Jak zawsze misja.
Przyjąłem te sałatki. Chuj, jeden karton wyjebie.
Ta? To dobra. Ale zaraz będzie przypał. Na
A się kurwa spociłem. Nic jak chuj. Jak to wystaje?
No, dawaj spadamy. Po co ja ci mówiłem w ogóle o tym terrarium?
He? Może być zajebiste i może rybki tam będę miał. <laughs> Gdzieś biegł prosto. Na lewo, tak?
Nie, no na lewo, kierunkowskaz na lewo.
Jak puszczą za nami, to jadą za nami.
No.
Chujowo.
<laughs> Co?
Gdzie teraz na lewo?
Na lewo, tam musisz pojechać.
Gdzie teraz?
Co? Policja za nami jedzie, ale ci terrarium stare wejdzie. Jedź prosto, tam.
Nie wiem, cały czas na lewo, żebyśmy za autami się pchali, to wtedy...
No to na poczcie to musisz skręcić. Teraz za Volkswagenem stań w prawo. I kierunkowskaz w prawo daj.
Gdzie tu?
Tak, tu w prawo, k***a, na pocztę. Tutaj może da radę, a ja idę na pocztę.
Dobra, pojechali.
No. Nie, to nie zmieści się do auta.
Jak to się zmieści do auta?
Co? No byś musiał dwa wyjść.
Mieści się, kurwa.
Co? Jeszcze będziesz telewizor oglądał, masz receiver.
Kogo? Tu zobaczcie, co to jest. To do wyjebania, to mi niepotrzebne.
No. No i co? Bierzesz czy nie?
Z lampami, lampy są. No do czego to jest w ogóle to terrarium? Akwarium.
Do rybek.
To?
No.
Za dużo to ono nie jest, kurwa.
No chyba tak jak twoje.
Nie, moje jest większe.
Nie bierzemy?
Fajnie się sprawdziło.
<laughs> To tak, reasumując.
Reasumując pół godziny.
200 euro za brak prawo jazdy, 50 euro w plecy na... Bo <laughs> i nie wziąłeś teraz terrarium.
Gdzie mam łopatę?
Tu. Dobra, jedziemy w końcu muzykę robić.
Zakręcaliśmy 50 razy tam. Babka się patrzy, jak karton wypierdala z tymi rzeczami. Do pełnego hoboka, kurwa, się wszystko wysypuje. <laughs>
Ty jesteś już w Niemczech 8 miesięcy, stary, chyba, nie?
Jak ja bym przez 8 miesięcy nagrywał, co się tutaj działo, stary, to bym kurwa miał 2 miliony subów na YouTube.
No. No ja wiem. To jest fraszka.
<laughs> To jest flaszka.
No. Po reklamie. Dalej cały czas patrzę na prawo. Dobra, jedziemy w końcu muzyczkę robić.
Kurwa, czerwone mam. Ale chujowo. No ja pierdolę, dawaj te zielone, kurwa, bo chcę spierdalać stąd. Dużo śniegu tam u ciebie jest?
Chuj, zaraz testujemy twoje opony. Dawaj jeszcze raz, powtórz to.
Babka jak się popatrzyła na mnie, ja ta trąbię, kurwa, ona idzie.
Dawaj, te góry zapierdalamy, bo tutaj policji za dużo.
No idzie za nami.
Co, psiarnia?
No.
Nie, niemożliwe.
<laughs>
Nie wyrobisz. Nie wyrobisz.
Właśnie dojechaliśmy do mojej wioski. Zobaczcie sami. U mnie biało, a wszędzie czarno. Opa.
To się w ogóle łapie, kurwa?
Co? Dawaj. KIJANA jedzie na pole śniegu. Idzie babka. Wysadziłem się. KIJANA coś tam próbuje wyjechać. I co?
Leciało?
Co?
Dobrze leciałem?
To dwójkę dawaj.
Miej mi, w chuj, pas, ja do tyłu nie pojadę.
To? Pokaż.
Auto mi zgasło.
Czekaj, to ja pójdę, a ty tam zaje... Co ty robisz?
Też nie.
Wyjechać ci stąd? Weź tu zawiń.
Wiem.
Powolutku. Tam nie jest te śniegi. Tutaj w prawo.
Zostawić się auto, stary, ja mam ujebane auto w błocie, stary.
O, dawaj spierdalamy, bo facet drze się. Facet się drze.
Spierdalamy, tak?
Facet się drze, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Facet się drze. Facet się drze. No, <laughs> wszyscy się drą. Niemiec się drze.
Siemaneczko, właśnie przyjechaliśmy po mleko. Zajebiście, w chuj. Dzisiaj było, kurwa, leciałem bokiem, Mateusz wszystko nagrywał. Wpierdoliłem się w dziurę i właśnie sobie ujebałem buta. <laughs> Cyk.